Po raz pierwszy w dziejach
Przed wami najszybsze maszyny świata.
Świat aut
W walce o tytuł Mistrza Mistrzów.
Zerwie się do lotu.
Śmigło, śmigło, śmigło. W zawodach nigdy dotąd nie brał jeszcze udziału samolot rolniczy.
No zwal się jak nic.
Dusty, przystępujesz do walki z absolutną elitą.
Jest jeden problem.
Mam lęk wysokości.
Jest chory na umyśle, jasne to jest?
Jasne. Nieważne jak latasz, ważne jak z tym wylądujesz. Możesz wejść na wyższy pułap niż myślisz.
Ale urwał.
Jest gotów.
Lecą samoloty.
No, aż tu się dochrapał. Cześć, Dusty.
Dusty, Dusty Popylacz.
To burak.
Ze wszystkich stron świata.
Ja, pan Bulldog?
Serwusik!
Mów mi po prostu, Ishani.
A mi El Chupacabra! Czeka nas wiele przygód! Będziemy się śmiać! Będziemy płakać! Będziemy tańczyć! Znaczy, ale nie ze sobą! Nie pozwól, żeby cię coś rozproszyło! Ona jest jak słońce, co wschodzi, gdy rozproszą się chmury.
Albo jak zboże, które wschodzi, gdy rozrzucą obornik po polu.
Ale tego to akurat jej nie mów.
Danke, że walczysz za nas, kleine samoloten.
Jesteś samochodem.
To jeden z tych, co to nie wiadomo.
Disney przedstawia.
Myślisz, że pokonasz mnie? Biłam ci pelerynką! A to jest wielka hańba.
Jeśli szukasz bohatera,
Wieża Nowy Jork, zgłoś się. Wracaj na wioskę, gumaku!
to popatrz w niebo.
Halo, halo, tu Dusty! Dopadł mnie huragan! Tracę wysokość!
Historia, która bawi i uczy, jak Godzilla!
Godzilla niczego nie uczy.
Uczy, że bawi.
Co to?
No ludzie, kultury trochę!
Samoloty.
Mayday! Mayday!
Uwaga, zamek! W prawo!
Zawdzięczam ci życie.
Ty co, płaczesz?
Brytyjczycy nie płaczą.
Wkrótce.